Okej, witam was. Ja jestem Juliusz zwany Brzytwą, a to jest kolejny odcinek Let's Play. Zagrajmy w Nioh 1. I tak jak mówiłem już na poprzednim filmie, od tego momentu wszystkie poziomy będą rozegrane jako slasher. I w tym odcinku będziemy kończyć już ten pierwszy obszar. Zostały nam dwa poziomy. No, tak więc widzę, że odzew pod odcinkami halloweenowymi był naprawdę duży, był naprawdę fajny, bo tak to nagrywam, znaczy to nagrywam jeszcze w Halloween, ale to już wyjdzie po Halloween, więc widzę, że te odcinki, no, zakliknęły, tak, i jestem z tego bardzo zadowolony. Też jestem zadowolony z 13 subskrypcji, z tych wszystkich łapek pod moimi filmami, wyświetleniami, które mnie satysfakcjonują, przynajmniej, tak jak mówię, nie jest to takie, że sam pierdolę do mikrofonu i tyle, że ktoś to rzeczywiście zobaczy i powie, fajne. To już naprawdę bardzo, bardzo dużo mi daje i bardzo dużo dla mnie znaczy. Taka jest prawda, że widzę, że komuś to się podoba. W dzisiejszym odcinku tak naprawdę będzie dalej czyszczenie mapy, więc chociaż nie wiem, czy nie pojawią się tutaj jakieś nowości, no bo to nagrywam jeszcze przed samym odcinkiem, więc zobaczymy, co będzie. Zapraszam na odcinek. Okej, to jesteśmy już w grze. Ja nie grałem między odcinkami, tak więc teraz można na szybko jeszcze sprawdzić, czy nie mamy... A, tutaj są bronie do wykucia. Ogólnie można sobie wykuć pancerz, o tym też nie mówiłem. Z materiałów, które zbieramy na misjach z przeciwników i z normalnych takich obiektów, więc można sobie tutaj powykuwać różne rzeczy. Póki co nie mamy żadnych tak mega fajnych broni. Nawet nie mamy broni, która ma bazowe jakiekolwiek efekty, więc są białe bronie, tak, do wykucia, więc jest trochę słabo, no jest to trochę słabe. Przy czym, żeby móc coś wykuć, trzeba znaleźć schemat znaleźć albo otrzymać od towarzysza, wroga schemat na daną rzecz, przynieść jej ten schemat i wtedy będzie to można wytworzyć. Mamy też coś takiego jak dopasowywanie duszy. Jest to mechanika, która tak naprawdę jest naszą główną mechaniką wzmacniania postaci. Póki co, tak naprawdę. Chodzi o to, że jeśli mamy wyposażenie, które nam się podoba, bo na przykład ma, już wam tutaj pokazuję, nie wiem, czy będzie widać, o, widać mój kursor. Ta broń ma coś takiego jak premia do znajomości, tak? To jest to, że im więcej ma znajomości, tym wyższe są obrażenia ze skalowaniem na C. Plus ma jeszcze obrażenia, redukcję staminy, a to jest akurat przeniesione z innej broni. Ten znaczek pokazuje, że jest to przeniesione z innej broni. I obrażenia ki od umiejętności, co jest niesamowicie dobre dla właśnie ciężkich broni, takich jak Odachi i Topór. W tej grze to są jedyne ciężkie bronie, właśnie Odachi i Topór. I jeśli chcemy zostawić sobie taką broń, no ale ona ma niski poziom, no to możemy ją dostosować. Czyli wezmę sobie teraz tą, wezmę sobie to i jak widzicie, ona przeskoczy na 25 poziom i zwiększy to jej obrażenia, ale usunie cały Całkowicie znajomość, co oznacza, że tą broń trzeba będzie expić od nowa. To samo się tyczy pancerzy. Jak widzicie, koszt tego jest dosyć łamiący, dlatego dobrze zostawić sobie zamknięte. Jeśli przedmiot jest zamknięty, no to wtedy nie można go użyć do niczego poza założeniem go. Dobrze zostawić sobie jakieś zamknięte przedmioty, które są tylko właściwie do tego. Resztę sprzedawać. Tutaj mamy bardzo mocne tonfy, ale tonf my nie używamy niestety. Jak widzicie, tej kasy naprawdę leci bardzo mało. Potem jest bardzo dobry sposób na zdobywanie szybkie pieniędzy, mianowicie to są tak zwane miski, chociaż nie wiem, czy zastawa jest w tej grze. Wydaje mi się, że w tej grze zastawy nie ma. W tej części jeszcze nie ma zastawy, bo tak, w tej grze nie ma jeszcze zastawy, bo nie możemy wejść do własnego domu. W dwójce we własnym domu możemy ustawiać zastawę do herbaty i ona daje nam wzmocnienia, a poza tym ta zastawa do herbaty bardzo, bardzo dużo kosztuje. Jak najbardziej opłaca się ją sprzedawać. No, tak więc zaczynamy poziom znalezione, nie kradzione. Wracamy do jaskini wampirzycy. O, w ten sposób. I jest to poziom, który można zakończyć bardzo szybko i bardzo łatwo. Mianowicie mamy tutaj usiec Kappę, który ukradł miecz temu typkowi, którego ratowaliśmy przed tą wampirzycą właśnie przed poprzednim odcinku. Ten Kappa łazi sobie tam, ale tutaj jest jeszcze sporo rzeczy do zrobienia. No mamy tutaj na pewno wyrwę z Cyclopem. Tak, oczywiście, że z Cyclopem. Kappa zaczął nam chyba teraz uciekać, jeśli się nie mylę. On ucieka? Nie, on sobie po prostu stoi tutaj. Z tego co pamiętam, chyba można przegrać tą misję, jeśli on ucieknie. Mi się wydaje, ale nie jestem pewien, tak mi to nie za wiele zrobi. Okej. Się staram go... O, właśnie. Dobrze. Tutaj jest naprawdę sporo miejsc do eksploracji. Tu chyba szkielecik gdzieś leżał. O, mamy dwóch ludzi. Ciekawe. Ludzi naprawdę dawno nie widzieliśmy. Au! Dobra. Tutaj może jeszcze ktoś? O! Nasi starzy przyjaciele Onibi się tutaj pojawili. Ale mówię, ich dosyć łatwo się pozbyć. Giną praktycznie od jednego ciosu. Jeśli jesteśmy oczywiście na odpowiednim poziomie, oni giną od jednego ciosu i nie powinni stanowić żadnego zagrożenia. A bo ja nadal mam ten słaby cios z... Ej. Czy dla mnie jest po prostu słaby. Żegnam. Okej. Dobrze. Mamy 4 punkty miecza. To bardzo dobrze, bo możemy je wydać. I po... Aj, nie do tego! Fuck my life. Aj, już przyzwyczajenie też z dwójki, bo dwójka zawsze nas naprowadza na naszą podstawową broń. A tutaj nie, tutaj wszystko zaczyna się od zwykłego miecza i wyjebałem 2 punkty, tak naprawdę 4 punkty miecza po nic, ale chujnia. Nie. No właśnie to są te wady jedynki, tak, że ona może was bardzo łatwo udupić, jeśli jesteście nieostrożni. I to w każdym, jak widać, w każdym aspekcie. Lacha. To jest naprawdę duży poziom, no bo kappę mamy usiec, ale to jest naprawdę sporo rzeczy do badania jeszcze.
O, tak ja uwielbiam, jak oni dostają taki łomot, że zapominają, żeby umrzeć. Dosłownie, im się animacja śmierci odpala po pewnym czasie, bo dostają tak hyper pierdol. No oni tutaj są na 15 poziomie, ja przypominam, że my jesteśmy na około 32, tak, 32 dokładnie poziomie, więc oni absolutnie nie są tutaj w stanie nawiązać jakiejkolwiek sensownej walki z nami. Nie. Pal się. I wróciliśmy tak naprawdę do punktu wyjścia. Ta lokacja jest zapętlona bardzo ładnie. Kapę słyszę tam, że jest. Okej. Spróbujemy go tak pojechać. Udało się go podpalić. Myślałem, że będzie... Bo on potrafi rzucać kulami wody. Specjalnie nie używam na niego formy... Znaczy tego ataku, który by go rozbił, bo on jeśli zostanie rozbity, no to jeśli straci całą staminę i zostanie rozbity, to on ucieknie. On wtedy ucieka, nie odnawia staminy, to by no, była przegrana misja. Dlatego tutaj akurat nie wolno za bardzo używać tego. No i to był poziom znalezione, nie kradzione z kappą. A drugi poziom... A, i bo jeszcze tutaj mamy trzeci poziom. Kanbei i Władca, plus prośba od Gionchio. No to teraz Kanbei i Władca. Kolejna misja w tej lokacji, tylko tym razem jakby zaczniemy od gór. Tak? Nie będziemy już tam u demonów, tylko będziemy u ludzi w tych płytkich jaskiniach, takich najpłytszych. I teraz idziemy jakby od drugiej strony, właśnie tam są demony, a my idziemy od strony ludzi. Znaczy w stronę ludzi. Poziom siły i magii. Tutaj właściwie nie znajdziemy nic takiego super, hiper, ekstra. Kolejny poziom kondychy, kolejny poziom samuraja. Teraz mam nadzieję, że uda mi się tego nie spierdolić popisowo. Bo teraz tak, pozwala ci przełączyć szybki atak z wysokiej lub średniej postawy silnym atakiem z niskiej. Tutaj jest jeszcze umiejętność dostępna tylko w postawie średniej. Pozwala zablokować atak przeciwnika, a następnie wyprowadzić cięcie. Jak to wygląda? A, to jest to. O, to jest tak, zastąp. No bo to jest coś takiego. Tak, tak. Chlast, chlast. Teraz dopiero reset combat. Bardzo fajny cios. O! Mamy nowego przeciwnika, nowego demona. To jest pan Biwa Boku-Boku, on się tak nazywa. I jest absolutnie bezbronny. Przy czym Whistle, ten starzec Whistle, znaczy starzec, to nie jest starzec, to jest po prostu Whistle, który niby gra na tej lutni, ale tak naprawdę to nie jest jego ciało, to jest tylko iluzja. Prawdziwe ciało Biwy Boku-Boku to jest ta właśnie, jak ja to nazwałem, lutnia, chociaż to nie jest lutnia, to jest właśnie biwa, czyli taka japońska gitara. Jak widzicie, ta biwa ma zęby, ma oczy tam. To jest normalne, żywe stworzenie, tylko w postaci gitary, po prostu taka żywa gitara. W dwójce też są w wersji żeńskiej i mają bardzo fajny cyc, po prostu. Tak jak każdy żeński demon w Niohu dwójce. A tutaj mamy wielkiego szkieleta. Trzeba cię najpierw pozbawić spaczenia. Okej.
I tak, dobrze. Ja jeszcze pamiętam, jak się z dużymi szkieletami w jedynce bawiło. I teraz tak, on się, Biwa Boku-Boku wydaje się całkowicie bezbronny, a jest jednym z najbardziej irytujących i teoretycznie najmocniejszych przeciwników w grze. Nie bez powodu ten grób tutaj jest, bo Biwa swoim graniem przyzywa czerwone demony właśnie z tych grobów. Bardzo często pojawia się w otoczeniu tych grobów. Zobaczycie, o właśnie. Jeśli podejdę do tego grobu, no to on się gotuje. Jeśli podejdę jeszcze bliżej, to wyjdzie z niego czerwony demon. I akurat tutaj jest Biwa Boku-Boku z jednym tylko takim demonem czerwonym, nazwijmy to ludzkim demonem. One się chyba zjawy nazywają, to chyba są zjawy albo... nie, upiory, tak, są upiory. Z jednym upiorem, ale w późniejszych partiach gry będziemy znajdować biwy Boku-Boku, które są no dosłownie osaczone przez te demony. Okej, rzucę. Dobrze. Dobrze. Jeśli za to podejdziemy do biwy, on zacznie spawnować Oni-Bi. Jak widzicie, Biwa jest bardzo cienki, wystarczą dwa ciosy z tyłu, jeden z przodu. Biwa no, wykituje, ale jest to bardzo irytujący przeciwnik. Zresztą chyba nawet w tym poziomie będziemy mogli przekonać się o tym, jak zgięty potrafi być ten przeciwnik. Pięknie. A spróbuję go powalić tak. Padniesz od tego? Nie. O tak! Fajnie, zatruł mnie. Czy nie fajnie, ale... Pach. Czy ja mam odtruwajki? Bo ja nie chcę jakoś za bardzo zmniejszać sobie życia. Tak, mam odtruwajkę. Dotum jedną. Chyba też nie powiedziałem, jak działają gorące źródła. Gorące źródła odnawiają nam po prostu zdrowie przez jakiś czas po użyciu i tyle. Bardzo przydatne, bardzo fajne. Działają tak naprawdę tak jak plasterek leczniczy, tylko że... O! I tutaj mamy już kolejnego biwę z kolejnym demonem. Z kolejną zjawą. Okej. I to by było na tyle. Biwa jest ukryty za tymi pudłami. Będziemy musieli go od drugiej strony jakby zaczepić. On tam zrespił chyba Oni-Bi, ale tutaj mamy kolejnego szkielecika. Przypominam, że szkielecikami walczymy w ten sposób, że pozbawiamy ich staminy. Bardzo prosty atak. I wykonujemy na nich egzekucję, kiedy oni leżą. I to najlepiej w formie wysokiej, bo wtedy zadaje najwięcej obrażeń. Taka egzekucja. Ja chciałbym fioletowe Odachi Bishaten, ale chyba nie mam na co liczyć póki co. Nie wiem, czy w tej części, ale oni bi w dwójce potrafią jeszcze wybuchać. Potrafią wybuchać i te ich wybuchy naprawdę zadają obrażenia. Tutaj chyba nie. Tutaj już jest zamknięte i mamy walkę z demonami.
No. Dobrze. Teraz ja wchodzę. Nie. Dobrze. O właśnie. Dobrze, że podszedłem od tej strony, bo tak to nie musiałem walczyć ze szkielecikami i z oniami naraz. Bo tak to bym musiał walczyć z nimi wszystkimi naraz. Co mnie widzi? Co mnie widzi? Uuu, czerwony demon plus ten. Plus wielki szkielet. To bardzo nieprzyjemne kombo. Dobra. Ale poszło bardzo spokojnie. W miarę. Pancerz władcy. Jako że już mamy... Nie, on jest niestety średni. Złoty, znaczy złoty, żółty pancerz władcy. Trochę ułatwi sprawę. Niestety włócznia giermka taka zwykła. Czy co ja mówię? Fioletowa, czyli najlepsza, jaka teraz może się nam trafić, ale no niestety ja chciałbym fioletowe Odachi Bishaten, a póki co chyba na nie za bardzo nie mogę liczyć. A, i byłbym jeszcze pod ostrzałem tego typa. A wiadomo, że w tej grze bycie pod ostrzałem nie jest zbyt dobre. Okej. Tak, pojawiają się tutaj jeszcze ci przeciwnicy. I to jest tak naprawdę nasz czas, żeby zwiać stąd i próbować zniszczyć tych Onibi, bo oni by nam bardzo mocno przeszkadzali podczas tej walki. Au! Dobra, nie. Taki chamski atak to... E? Och, zapraszam, okej. On niby tam dalej sięga tym toporem, ale nie zadaje to już obrażeń, więc można w bok spokojnie unikać. Dobra, pokój szefa, no i tutaj jest Onibi. Mówię, jeden atak z przodu, znaczy nie Onibi, tylko Biwa. No, więc tą mapę mamy już na 100% zrobioną. O, i mamy scenkę.
土牢に幽閉されし頃より20年余りか。慈悲なく6万を虐殺した織田信長。
Tak, to jest nawiązanie do spalenia
福星欲望を御しきれなかった太閤秀吉。
pewnej świątyni buddyjskiej przez Nobunagę.
棟梁たる者、なぜ皆断りを外れるのか。
Przez Odę Nobunagę.
次は三成殿か家康殿か。いっそ。いや、わしは老い先短い。天下の是非を見極めるは長政。
A jako że mieliśmy scenkę, właśnie, mamy kolejnego ducha opiekuńczego, kolejną moc, która jest... Nie pamiętam jaka. Przyznaję się, nie pamiętam tak naprawdę większości mocy z jedynki. <clears throat> No bo mówię, w jedynkę grałem ze 3 lata temu, więc można troszeczkę pozapominać. Kolejne schematy, możemy zobaczyć od razu na co. Te schematy automatycznie postać da. O, przekazano schematy kowalskie na miecz z zestawu geniuszu taktyka, zwykły miecz i właściwie to tyle. I też... O! Pierwszy ciężki pancerz z zestawem, czytaj zestaw szarżującego byka, który daje redukcję obrażeń, obrażenia w zwarciu, zwiększenie ataku i obrony przy używaniu ducha Fuseushi, atak w zwarciu, obłocony wróg, czyli pod statusem ziemi. O, jak ja to mówię, oziemiowany wróg. Zadajemy mu dużo więcej obrażeń. Więc to jest bardzo fajny pancerz, plus to jest pancerz ciężki, dlatego na spokojnie będziemy mogli go sobie używać. Więc mamy już pierwszy dobry ciężki pancerz, bo pierwszy ciężki pancerz z zestawu, ale ja chciałbym dopasować duszę do tej broni. Nie mogę. Ja jeszcze nie mogę, bo jest cholernie droga. I teraz ostatni poziom w tym materiale. Ja jeszcze sprawdzę, jak stoimy z czasem. Bardzo dobrze stoimy z czasem, tylko... No nie, dobrze jest. Dobrze jest. Dostaniemy tutaj miecz, właściwie schemat na miecz tej typiary, która była w odcinku tym, Uśpiony kamień dusz. I to jest prośba od waifu Williama i udajemy się do czegoś w rodzaju chramu. Takiego gigantycznego chramu. Te położone głęboko w górach, otoczone stromymi zboczami ruiny są podobno pozostałościami po niegdyś potężnym klanie. Nawet po jego zniszczeniu wielki chram i podziemne grobowce nadal robią wrażenie. Mimo że przez zaniedbanie popadają w ruinę i są jedynie domem dla yokai. Teraz choćby hieny cmentarne nie ważą się tu zapuszczać. Dokładnie. Lokacja całkowicie naszpikowana yokai i to jest pierwszy raz, kiedy mamy w tej grze towarzysza. Towarzysza, który będzie nam autentycznie towarzyszył przez całą misję. Właściwie towarzyszkę, no to jest ona. Ona będzie łaziła za nami przez całą misję i będzie nam pomagała, albo przeszkadzała, jak kto woli. Mi będzie bardziej przeszkadzała, bo ja wolę jednak walczyć w ten sposób, że przeciwnicy się na mnie koncentrują, a nie przełączają pomiędzy celami. Tutaj niestety coś takiego będzie. Plus ona ma obrażenia stricte od błyskawic. Chyba tutaj nie ma nikogo odpornego na błyskawice, więc spoko. A tak, pierwszy duży szkielet. Au!
Jak widzicie, młoda nie jest zbyt... Fuck my life, on mnie zaraz zatłucze. Młoda się nie za bardzo kwapi do atakowania. Świnta strzała załatwiła robotę. Nie wiem, po co ja oczyszczam to i tak, nic mi to nie daje. Pięknie, w pysk. Opa. Ona się przydaje w ten sposób, że może oprundować wroga, bo jak widzicie, ona ma tak wysokie A, ja wiem dlaczego ona ma tak wysokie obrażenia. Bo ona ma wieczny smar elektryczny na tym ostrzu. Słychać elektryczność właśnie z tego ostrza. I ona ma po prostu dodany wieczny smar elektryczności na swojej broni. Dlatego ona ma tak wysokie te obrażenia od elektryczności. Absolutnie nie do osiągnięcia normalnym sposobem. Czyli ona po prostu, no, tak jak my, cheatuje. Tylko cheatuje trochę gorzej, bo ma nieskończony status na broni. To jest już taki rzeczywiście cheat, którego NPC potrzebują, żeby działać. No bo NPC są głupie, tak, zazwyczaj w grach. Patrz, Soulsy. Białe NPC. Nie, nie mówię o czerwonych, bo czerwony to po prostu... Ja mam wrażenie, że czerwone NPC to po prostu, nie wiem, przewidują każdy twój ruch i są w stanie rozjebać nawet mistrza świata w PvP Soulsach. Naprawdę. Czasem mam takie wrażenie. A te białe NPC, które przywołujesz na pomoc, są po prostu ruskie dzieci z autyzmem. Naprawdę. Ja przepraszam za to sformułowanie, ale naprawdę są takie niedorozwoje umysłowe i używają zupełnie dwóch różnych inteligencji do dwóch różnych typów przeciwników. Niech ten cyclolp zrzuci ten kamień. O, właśnie. A ja sobie powalczę z cyclolpem. Pięknie go nagrzało. Au! O! Pierwszy raz widzieliśmy chaos nałożony na wroga. Jak on błysnął i pojawiły się te takie jakby macki z czarno-czerwonego czegoś, takie trochę eldritchowe, to właśnie te macki eldritchowe wychodzące z niego, to właśnie on dostał chaos. Nałożyliśmy na niego chaos. Tutaj mówię nałożyliśmy, bo żeby nałożyć chaos na wroga, trzeba dać dwa różne żywioły na przeciwnika. On wtedy dostaje chaos i tak jak przy ludziach, nie pamiętam co daje, tak przy demonach jest całkowicie miażdżący, bo demonom usuwa całkowicie staminę, zmniejsza ich staminę do zera, staminę łamane na postawę. Oj, mamy tutaj kolegę.
Już nie mamy. Ty jesteś podrabiańcem. Redukuje im postawę do zera, co oznacza, że można ich lać non-stop, a oni nie mogą absolutnie nic zrobić. Dlatego jest to naprawdę świetna taktyka walki z demonami, jeśli tylko jesteście w stanie nałożyć dwa żywioły na demona dowolnego, bo dowolny demon tak reaguje na chaos. Nie wiem, czemu była taka dziwna ścinka. Tutaj są jeszcze pułapki, które by ziały albo trucizną, albo ogniem, jeśli bym do nich podszedł. O, takie właśnie. One tak działają. Je na szczęście można rozbijać i sobie ułatwiać trochę przejście. Ja wyłażę tutaj na dach, bo w dwójce na dachu w tej lokacji jest bardzo fajna przeciwniczka, a mianowicie wojowniczka Magatsu. Chyba jedna z moich ulubionych przeciwniczek, albo przeciwników, no bo ona oryginalnie jest w wersji męskiej, ale modem, który tak naprawdę powinien być częścią tej gry. I dla mnie mody Bigger Whip są częścią Nioha, bo są tak genialnie wykonane, tak dobrze i tak bardzo pasują do klimatu gry. Więc może być też w wersji żeńskiej i ja tej wersji żeńskiej używam, plus może być jeszcze goła. Oczywiście. I tak goła, goła całkowicie. <laughs> Dobrze. To jest jeszcze chram. Ten główny chram można chyba otworzyć. Tak, można otworzyć i tutaj będzie... Wy jesteście podrabiańcami. Tak, wy jesteście podrabiani. O, właśnie. To jest mimik. Mimik, który... Gwizdanie. Z mimikiem walczy się, w cudzysłowie walczy się tak, że trzeba powtórzyć gest, który on wykonuje i wtedy on zostanie odpędzony. To jest właśnie to porozumiewanie się z przeciwnikami. Z dwoma można się porozumieć, można się porozumieć z Nurikabe i można się porozumieć właśnie z mimikiem. Ba, nawet w dwójce mimik może nam towarzyszyć jako członek naszego zespołu w misji z dodatkami. Można go wziąć jako swojego kompana do pomocy. To jest bardzo fajne. O właśnie, to jest ten amulet, który mieliśmy zebrać. Trochę szkoda, że przegapiłem sens misji, ale tak, jeśli wykonamy zadanie, a na mapie będą jacyś przeciwnicy albo demony, oni natychmiastowo umrą po prostu w momencie wykonania zadania. Bo ja pamiętam, jak podobna misja była w dwójce, gdzie tutaj była też bardzo fajna przeciwniczka Nureona, dosłownie tłumacząc mokra kobieta. Tak, tak ona się nazywa, Nureona. Można na nią właśnie zeskoczyć z góry, tylko tutaj zamiast niej jest szkielet, bo Nureon nie ma w W tej części. A szkoda, bo to jest bardzo fajny przeciwnik. Mega wkurwiający na sam start, ale potem bardzo fajny. I dosłownie typiary można Tak, bo im mniej ma staminy, tym mniej ma na sobie ubrań. O, i to jest finałowe zadanie tej lokacji. To jest boss. Czy mamy na niego czas? Mamy jak najbardziej. To jest boss, który jest... Oj, jak pierwszy raz w to grałem, wydawał się nie do przejścia. Jak pierwszy raz oczywiście grałem na trybie normalnym, czyli na trybie Souls-like'a. Typ wydawał się absolutnie nie do przejścia i pokonałem go dopiero po przejściu całej gry i wróceniu się do tej lokacji. Jest też coś takiego jak zmiana stylu, mianowicie można nałożyć skórkę na broń i zastanawiam się, czy by nie wziąć sobie tego odeczyska. Jest to walka z bossem włócznikiem, włóczniarzem, że tak powiem, który da nam drugą część jednego z duchów. Stare japońskie powiedzenie mówi: to, co wydało mi się duchem, było jedynie uschłą trawą. Odnosi się do traw Susuki, których kolor jesienią zmienia się na złoto-brązowy. Jej charakterystyczne kołysanie na wietrze kojarzyło się ludziom z nadnaturalnymi mocami i budziło w nich czasem wrażenie, że widzą ducha. Trawa Susuki jest też używana czasem jako odstraszające złe upiory amulety. Czyli święta trawa ogólnie. Touch the Saint Grass. Touch Divine Grass. <clears throat> I to jest nasz boss, ten typek z aureolą za plecami. A propos tak właśnie Divine. I jest to boss, którego bardzo nie lubię, bo jest to włóczniarz. To jest ten typek, z którym walczyliśmy już... A nie, to nie jest ten. To jest ten typek, z którym walczyliśmy już wcześniej, tylko że o właśnie, on teraz używa mocy, której nie da się zblokować i która jeszcze spowalnia. A sam jest niemal idealny w robieniu uników. Właśnie, on mnie zajebie. To jest bardzo trudne. I ja nie wiem, ile razy się z nim pierdoliłem po prostu. Dobra, tak. Tak, i jego ataków nie można zblokować. Tak całkowicie nie można zblokować. Na niego po prostu trzeba napierać. Przeżyłem tylko dlatego, że on ma na sobie ten wicher. O tak, dobra, muszę poczekać, aż mi to przejdzie.
Why are you running?
Trochę się z nim pobiegamy, trochę się z nim pościgamy. Pobiegamy, on się jeszcze wzmocni. Dobra. Teraz ja wchodzę.
Tak, on jeszcze korzysta z umiejek tak naprawdę z dwójki. Czytaj z możliwości nakładania na ciosy, na kombosy i dodatkowe ciosy efekty. Niedostępną dla nas w tym momencie. Dostępne tylko dla NPC-ów w jedynce, ale w dwójce już na szczęście też dla gracza. Można zrobić tak, żeby dany atak miał jeden konkretny, bardzo silny żywioł. A, pierdol się cheaterze. W sumie jesteśmy tacy sami. Ja cheatuję staminę, on cheatuje mechanikę. To uczciwe. Dobra, to jest jego historia, która można sobie odtworzyć i naprawdę nie jest zbyt ciekawa. Ogólnie on w tej historii tak naprawdę powtarza to, co już mówiła nam jego żona. Tak naprawdę. Tylko to jest jakby z jego perspektywy. Właśnie, jak tam się poznali i tak dalej, że mieli taką samą moc, pierdolety, pierdolety. Nic ciekawego. On dosłownie tam mówi, że poznał dziewczynę, która ma taką samą moc jak on. I że się tam spiknęli i że się kochali. Dosłownie skróciłem wam całą cutscenkę. Typ jest mega zgięty, mega przesadzony, ma nieprzyjemną walkę i nudną cutscenkę. Jeden z najgorszych bossów w całej grze chyba. Ale można go farmić pośredni pancerz z honorem wojownika zachodu, więc jeśli ktoś gra średnim, to jak najbardziej może spróbować go pofarmić. I to jest tyle. To jest tyle, jeśli chodzi o pierwszy rozdział i region Kyushu, moją ulubioną wyspę, właściwie jego północny region Kyushu. I w następnym odcinku przeniesiemy się do następnego regionu. Tutaj go nawet troszeczkę widać. Znaczy do kolejnego regionu i do oczywiście kolejnych prefektur. To by było na tyle. Julius The Razor się wyłącza i mówię, jak Ci się spodobało, możesz zostawić łapkę w górę. A jeśli chcesz więcej ode mnie, to możesz zasubskrybować ten kanał. To pa!